Początek roku szkolnego to także początek zmian w rozkładach kolejowych. Likwidowane są połączenia z miejscami, do których w wakacje szczególnie lgną poznaniacy. W zamian przywracane są tzw. pociągi szkolne, które są popularne wśród uczniów dojeżdżających z pobliskich miejscowości. Trwa remont na linii Poznań-Wrocław i to na tej trasie trzeba się spodziewać największych zmian. Dobra wiadomość jest taka, że z rozkładu nie wypadł żaden pociąg TLK, choć część z nich pojedzie objazdem przez Krotoszyn i Jarocin. Poznań zyska też kolejne połączenie z Obornikami Wielkopolskimi. Przy tym całym zamieszaniu może się zdarzyć i tak, że bilet będziemy musieli kupić u konduktora. Od sierpnia Przewozy Regionalne wprowadziły nowe przepisy, które mają uderzyć w oszustów podróżujących na gapę. Każdy, kto nie zdążył bądź nie mógł zakupić biletu w kasie, jest zobowiązany wsiąść do pociągu pierwszymi drzwiami za lokomotywą i tam też zakupić bilet. Niepodporządkowanie się tym przepisom kosztować nas będzie nawet 150 zł. Wzrasta i to aż o 60% opłata za zakup biletu u konduktora. Zamiast dotychczasowych 5 zł musimy wyłożyć 8. Warto więc przed każdą podróżą zajrzeć na stronę internetową rozkład-pkp.pl, aby uniknąć nerwów i dodatkowych wydatków.